W historii Polski nie brakowało wydarzeń, które paraliżowały kraj, od zagadkowych katastrof, przez polityczne skandale, aż po dramaty, które na zawsze zmieniły bieg wydarzeń. Dziś opowiem Ci o pięciu największych incydentach, które wstrząsnęły Polską. I ostrzegam, nie wszystkie mają jednoznaczne wyjaśnienie. Pierwsza katastrofa w kopalni Wujek, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Opis. W czasie stanu wojennego górnicy z kopalni Wujek w Katowicach rozpoczęli strajk przeciwko władzy. W odpowiedzi władze P R L wysłały milicję i ZOMO. Zginęło dziewięciu górników, a kilkudziesięciu zostało rannych. Ciekawostki. To największy strajk w czasie stanu wojennego, zakończony użyciem broni. Do dziś to jeden z najmocniejszych symboli oporu wobec komunizmu. Śledztwo w sprawie odpowiedzialnych za śmierć trwało ponad dwadzieścia pięć lat. Druga katastrofa hali Międzynarodowych Targów Katowickich dwa tysiące szóstego. Opis. Podczas wystawy gołębi pocztowych na terenie M T K zawalił się dach hali. Zginęły sześćdziesiąt pięć osób, a ponad sto siedemdziesiąt zostało rannych. Ciekawostki. Była to największa katastrofa budowlana w historii Polski. Przyczyną była zbyt duża ilość zalegającego śniegu i wadliwa konstrukcja dachu. Proces ciągnął się latami. Odpowiedzialność rozmyła się na wiele osób. Trzecia katastrofa smoleńska dwa tysiące dziesiątego roku. Opis. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku samolot Tu sto pięćdziesiąt cztery M z prezydentem Lechem Kaczyńskim i dziewięćdziesięciu pięciu innymi osobami rozbił się pod Smoleńskiem. Nikt nie przeżył. Zginęły najważniejsze osoby w państwie. Ciekawostki. Oficjalnie przyczyną była mgła, błędy pilotów i chaos komunikacyjny. Nieoficjalnie do dziś pojawiają się teorie o zamachu. To wydarzenie podzieliło Polskę bardziej niż jakiekolwiek inne w dwudziestym pierwszym wieku. Czwarty. Pożar w Kuźni Raciborskiej, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Opis. Największy pożar lasów powojennej historii Polski. Spłonęło ponad dziewięć tysięcy hektarów lasów w województwie śląskim i opolskim.
Ciekawostki. Pożar trwał dziesięć dni i objął obszar większy niż Warszawa. Zginęło trzech strażaków, ponad pięćdziesięciu było rannych. Do gaszenia użyto samolotów, wojska i helikopterów. Piąta afera Rywina dwa tysiące drugiego do dwa tysiące czwartego roku. Opis: Lew Rywin, znany producent filmowy, próbował wymusić łapówkę siedemnaście i pół miliona dolarów za korzystną ustawę dla grupy medialnej Agora, wydawca Gazety Wyborczej. Ciekawostki. Afera ujawniła skalę korupcji na szczytach władzy. Doprowadziła do powołania słynnej Sejmowej Komisji Śledczej, pierwszego politycznego serialu oglądanego przez miliony. Rywin został skazany, ale wiele pytań do dziś pozostaje bez odpowiedzi. Każdy z tych incydentów zostawił po sobie ślad w historii, w ludziach i w pamięci narodowej. Jedne wywołały gniew, inne smutek. Ale wszystkie przypominają nam, że prawda bywa niewygodna i bolesna. Jeśli chcesz więcej takich historii, zostaw ślad, bo to dopiero początek.